Witam serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się tym, jak awaryjnie zamknąć samochód w marce Renault, jeżeli się odlutuje przycisk w karcie do otwierania i zamykania samochodu, do obsługi. Otóż pierwszy stopień, znaczy się wykonajmy pierwszy krok, to będzie otworzenie samochodu. Wsadzenie karty do czytnika.
Zapłacić podwykonawcom pracującym.
Otwieramy impulsowo szybę. Zamykamy drzwi od środka. Wyjmujemy kartę. Zamykamy okno impulsowo. Zamknięte. To była akurat metoda dla tych, co mają impulsowo zamykane i otwierane okna. A jest teraz metoda dla tych, co nie mają po prostu tej opcji, czyli w najbiedniejszych wersjach, że tak powiem, w najuboższych, no albo też podstawowych. Otóż otwieramy samochód. Wchodzimy przez tylne drzwi, lewe bądź tam prawe, to nie robi. Wchodzimy. Zamykamy tunele, w tunelu środkowym przyciskiem i wychodzimy. Lecz niestety ta opcja ma jedną wadę, ponieważ zamknie wszystkie drzwi. Znaczy się wszystkie zamki oprócz jednych. Mianowicie tych tylnych drzwi. Otóż to było na tyle. Dziękuję. Do widzenia.